To jest mój nowy samochód. To znaczy stary, ale nowy, wiecie, o co chodzi. Jak widzicie, wygląda trochę pokracznie. Coś tu jest nie tak. I macie rację, bo w poprzednim odcinku zmieniłem mu cały przód od innego samochodu.
Dokładnie. Wyeliminowałem kilka pozakupowych usterek i pozbywając się tego okropnego przodu kompakta, włożyłem tu przód od coupé, który niezbyt pasował. A dziś w końcu sprawię, by ten samochód zaczął wyglądać i zmienię jego kolor. Ale to nie będzie taka zwykła zmiana lakieru. Ona ma swój cel, bo gruzem pojedziemy później na nietypowe warsztaty artystyczne.
Jak widzicie, drodzy Państwo, mamy tutaj gruzika, ale nic do niego nie pasuje. Zderzak od innego auta, lampy od innego, maska od innego. Maska jest z przedliftowego sedana, a lampy mamy z poliftowego coupé. Dlatego, jak możecie zauważyć, jest tu taka szpara. Ale tu jest Krzaku, który posiada to, czego ja pragnę, a ja posiadam to, czego ty pragniesz. Dlatego w tym momencie wymieniamy się maskami i miejmy nadzieję, że wszystko tu będzie pasować.
Krzaku potrzebował maski od sedana, którą miałem, a ja maski od coupé, którą on miał. Tylko niestety przedliftowe coupé, no ale prawie pasuje. Następnie zderzak. No ten obecny jest okropny. Zakupiłem więc trochę porozwalany M-pakietowy, który będzie o niebo lepszy, ale kosztował mnie 500 zł. Wstępnie złożyłem też cały przód, no i każdy jest dokładnie tego samego zdania.
Kurwa, dobrze jest.
Kurwa, piękna maseczka.
<laughs> Dobra, drodzy Państwo, jak widzicie, maska, no, jest lepsza niż była. Nie zgrywa nam się trochę z lampami. Dalej tutaj jest coś nie tak, ale przynajmniej lepiej będzie grać z zderzakiem, który sobie wcześniej przymierzyłem. Jak widzicie, tutaj poza kamerami też popracowałem. Te dwa błotniki pospawane na ostatnim odcinku już zostały trochę poszpachlowane i wyszlifowane. Oczywiście pozostawiam tutaj jakość wykonania tego, wiecie, bez komentarza. Natomiast teraz czas wyszlifować całą furę. Szlifnąłem sobie też tutaj koła, jak też nie widzieliście. I proszę Państwa, założyłem dystanse. Założyłem dystanse z przodu 15 mm, z tyłu 20 mm. No tutaj te kółka już trochę tak wystają, nie? Nie są takie schowane. A tutaj, jak widzicie, rdza została usunięta. Czas to wyszlifować i pomalować.
Teraz dość długi proces i jakbyśmy robili to bardzo dokładnie, to spędzilibyśmy pewnie bardzo dużo czasu na tym etapie prac. A tak, może godzinka, no i było gotowe. Wiadomo, we dwóch robi się też o wiele szybciej niż samemu. A szlif jest ogólnie po to, by nowy lakier lepiej się trzymał.
Robota weszła na wyższy poziom. Krzaku tutaj już okleja lampy. Tu już też oklejone. Wlatujemy do tyłu, teraz będzie szlifowanie z tyłu, szlifowanie z tyłu.
No tutaj błotniki są ewidentnie do ustawienia. Myślałem, że to przez maskę, ale to są błotniki źle. Źle spasowane. Ale się krwawie. Ja. Dobra, zobaczcie. Fura już jest prawie cała oszlifowana. Teraz jeszcze jakieś drobne poprawki, oklejanie taśmą i wjeżdżamy tu do komory.
Tak, to skromna ilość szpachli, bo trzeba jakoś zakryć te moje smarki, gdy spawałem jeden błotnik z dwóch.
Zderzak jest w tragicznym stanie, ale jest doszlifowany i przynajmniej nie widać na nim pęknięć. Oczywiście wiem, że nie będzie to idealnie wyglądać, to jest gruz. Żeby to auto idealnie wyglądało, trzeba byłoby tu poświęcić naprawdę dużo czasu. Nie mamy na to czasu. Poprzednie błotniki są poprawiane, żeby to łączenie, które zrobiłem, jak najmniej było widoczne. Zaczyna to tutaj wyglądać już bardzo dobrze, nie?
Teraz czas na oklejanie wszystkich elementów, których nie chcemy zamalować. Ten etap to jakieś 40 minut. Wjeżdżam teraz do komory i kończę oklejanie auta. Farbę kupiłem odpowiednią na standardy gruzingu. Jakieś 2,5 stówy cała puszka kosztowała, a farba to nie wiem, chyba do ścian. <laughs>
A zaczynamy lakierować mój piękny wóz. Jaki to będzie kolor? Za chwilkę się przekonacie. Proszę Państwa, wygląda na to, że fura pomalowana. Zostawiamy ją na noc. Widzimy się jutro i coś więcej wam opowiem o tym kolorze, dlaczego akurat taki.
Witam Was, proszę Państwa. 8:16. 8:16 następnego dnia. Właśnie czekam na Uberka. Będziemy jechać po gruza. Plan się trochę zmienił, bo miałem tym gruzem wrócić wczoraj do domu, ale ogrom prac i czas trochę mnie pokonał, bo założenie było takie, że wiecie, wjeżdżam tam, no nie? W godzinkę sobie szlifujemy tego gruza, pół godzinki go oklejamy, kolejną godzinkę malujemy. Plan był taki, że wjeżdżamy, ja to auto wymaluję, auto się wygrzeje w komorze i będę nim od razu mógł wyjechać do domu. Natomiast chłopaki powiedzieli, że może być taka sytuacja, że wiecie, ja wyjadę z tej komory i nagle mi lakier popęka, nie? I powiedzieli, zostaw lepiej tego gruza tutaj do rana, przyjedź sobie rano po niego, dlatego <laughs> lecimy. Lecimy po gruza. Gruzik jest wyschnięty. No, jest wyschnięty, jest dobrze. Powiem wam tak. Struktura tego lakieru jest dosyć ciekawa. Jest taka trochę jak taka skórka pomarańczy. Nie powiem, że wygląda to źle, ale nie powiem też, że wygląda to genialnie. Natomiast to zdejmuję wszystkie kartony, zakładam przedni zderzak i w drodze powrotnej, który jest tutaj, jeszcze będę musiał go naprawić, stwierdziłem, że zamaluję te halogeny, bo i tak nic nie świecą, więc ten tutaj trzeba będzie naprawić trytką, jak to na gruza przystało. Dobra, składamy furę, rozbieramy ją z kartonów. Dobra, koniec odklejania. Wszystkie folie już z auta zeszły. Dobra, po zdjęciu folii wygląda lepiej, ale teraz czas na zderzak, bo on jest tutaj tak naprawdę najważniejszy w tym wszystkim. Na pewno jeszcze na chacie będziemy malować felgi. Wyjeżdżamy gruziorem. A teraz wracamy do chaty, bo trzeba pomalować jeszcze felgi. Plan teraz na robotę jest taki. Mam tutaj takiego szpreja. Ten spray to jest... <laughs> Spray. Ten spray to jest spray o kolorze takiego lakieru, jak jest moje BMW M2. Więc mam całą puchę takiego fajnego lakieru. Dokupiłem też gdzieś tutaj. Oprócz tego dokupiłem też lakier bezbarwny.
Felgi, tragedia. Poprzednia powłoka ciężka do zdjęcia fest. A że nie chcę już więcej dokładać do gruza, to robię to po prostu domowymi sposobami. Powstanie odcinek z podsumowaniem kosztów, bo wszystko mam skrupulatnie rozpisane i przedstawię wam, ile tak naprawdę wyszła cała budowa tego gruza i za ile uda mi się go sprzedać, bo będzie na sprzedaż.
Dobra, słuchajcie, zastanawiałem się, czy po prostu jakoś to zostawić i pomalować to tak trochę po łebkach, ale jak już jestem w domu i mam taką możliwość, idę umyć te felgi. W takim momencie z pomocą przychodzi Rim Bim, proszę państwa.
Jedno koło. Dobra, jedno koło mamy skończone. Znaczy skończone, jest dopiero wymyte. Idziemy je teraz malować, ale zobaczcie, jak na ogrodzie zaczęło robić się fajnie. Wow, ale śnieg nam tutaj pada. Jeszcze wlejemy tutaj maksymalnie dużo wody i w zimie, jak nam to zamarznie, będzie można w łódce robić ice bath normalnie. Dobra, jako tako mamy felgę ogarniętą. No zdecydowanie lepiej niż tak. Teraz jeszcze tylko tak razy 3, a stąd będzie najgorzej, bo ta się nie odkręca.
No i finalnie na ten moment auto prezentuje się tak. Jest do poprawy kilka szczegółów, ale porównajcie sobie go z tym, jak wyglądał, gdy go kupiłem.
No i zobaczcie, jakie to auto jest kurwa brzydkie.
No będzie tylko lepiej.
Dobra, teraz jest chyba odpowiedni moment na to, żeby wam w końcu powiedzieć, dlaczego akurat taki kolor wszedł na tego gruza. Ukrywałem to przez cały odcinek, ponieważ w ogóle plan na kolor gruza miał być inny. On miał być albo zielony, albo jakiś, nie wiem, po prostu w innym kolorze, który jest po prostu ładny, ale jakoś specjalnie nie rzuca się w oczy i nie jest przypałowy. Jak kminiliśmy odcinki z moim ziomalem, no to wpadliśmy na taki pomysł, właściwie to on wpadł, a co gdyby pomalować gruza na biało i pojechać nim na przykład do domu dziecka, żeby dzieciaki mogły sobie pomalować tego gruza. No i tak zacząłem kminić i mówię, kurczę, spoko to może być temat, no nie? Kolor gruza nie jest co prawda biały, jest kremowy, taki beżowy, natomiast nie jedziemy też do domu dziecka. Jedziemy do stowarzyszenia Siemacha, gdzie spędzają czas dzieciaki, młodzież. Jest to taki ośrodek, w którym właśnie młodzież i dzieciaki mogą rozwijać jakieś swoje pasje, chodzić na warsztaty różne artystyczne. No i właśnie stwierdziliśmy, że zrobimy dla nich jedną dodatkową lekcję warsztatów artystycznych, ale na zewnątrz. I będą dzieciaki mogły pomalować mojego gruza. No i co? Widzimy się na miejscu, zobaczycie, ilu dzieciaków jest i co tam namalują nam na tym naszym gruzie, nie?
To jest mój gruz E46, którego w tym odcinku pomalowaliśmy na ten piękny kolor. Natomiast dzisiaj znajdujemy się w Stowarzyszeniu Siemacha, gdzie dzieciaki mogą wspólnie spędzić czas, rozwijać swoje pasje, no albo nawet uczestniczyć w warsztatach artystycznych. Dlatego przyjechaliśmy tutaj dzisiaj tymże oto pojazdem i będziemy robić zewnętrzne warsztaty artystyczne na moim gruziku.
Do tej placówki zjechało się ponad 60 dzieciaków z kilku innych krakowskich placówek tylko po to, żeby pomalować po moim samochodzie.
Lubicie malować po samochodach? Nigdy tego pewnie nie robiliście, ale na pewno jest to waszym marzeniem, żeby sobie porysować po samochodzie, nie? Dobra, każdy z was na pewno ma jakieś marzenie, nie?
Dałem im trochę wolną rękę. Mogli malować dosłownie wszystko, ale zasugerowałem, by były to jakieś marzenia, albo nie wiem, ulubione rzeczy. Co z tego wyszło? <laughs> Zobaczycie. Żeby nie rysować po całym aucie, wyznaczyłem też moim artystom miejsca.
Jeszcze nie malujemy i teraz patrzcie, w środku tutaj w tej przestrzeni będziemy mogli pomalować. Ale jeszcze czekajcie, wydzielę kolejne miejsca.
Miejsc takich było kilka na całym aucie, by zachować też jakąkolwiek resztkę estetyki.
Dobra. Uwaga! Moi drodzy, rozpoczynamy warsztaty artystyczne. Zobaczmy, co się tworzy na naszym gruziku.
Już to zrobiłam.
O, tu są piękne rysunki. Wow, jakie grafy, co jest? Ale ty potrafisz. Dlatego chciałeś tego najgrubszego. A ja dlatego go kupiłem, bo wiedziałem, że znajdzie się ktoś, kto będzie mógł zrobić jakieś fajne graffiti. No, tu mamy młodzieżowe słowo roku, które według tutaj zgromadzonych wygra.
Ja je zrobiłem!
Leo Messi. Leo Messi. Jesteś fanem Leo Messiego?
Tak.
Ja nie. <laughs> Oj, tutaj dzieje się najwięcej.
Bo ja przepraszam, że przeszkadzam, ale pani Kinga z mojej Siemachy, czyli moja wychowawczynia, prosi o pana autograf.
Zaraz będzie, wszyscy będą mieli. No. No. Zrobimy autografy też. Dobra, bo widzę, że miejsca brakuje na furze, musimy dorobić kilka więcej. Dorobię wam więcej miejsc. Co chcecie, żebym namalował? Czy będzie to Smurf? Czy będzie to na przykład Simpson?
Simpson.
Simpson. Tutaj wybrali. Ło, faktycznie. <laughs> Dobra. Trzeba zrobić takie oko. Tu będzie drugie. Nie będzie to chyba najlepszy rysunek. Ucho jest za wysoko, kurczę trochę. To będzie zły rysunek, o Boże. Ręka. Dobra, mój Simpson. <laughs> Oczekiwania? Rzeczywistość. No, fura nabiera kształtów.
I jeszcze jedno miejsce, kurczę, to mi całe auto zamalujecie. Podoba mi się ten graffiti, jestem naprawdę w szoku. Elegancko. Dobra, tutaj ktoś nie posłuchał się zasad.
Tak.
Sytuacja wymknęła się trochę spod kontroli, bo miejsca, które były wyznaczone do malowania, już są zamalowane, ale... Ja też kiedyś za młodu chciałem porysować samochód, ale wtedy było to nielegalne. Dzisiaj też jest to nielegalne, ale z racji, że jest to mój samochód, to jest to legalne, bo...
To może powinieneś robić takie warsztaty plenerowe.
Może. Jak tam, fajnie się rysowało?
Tak, fajnie, bardzo fajnie.
To zaraz zobaczymy, co tam narysowaliście. Nieźle. Kończymy rysowanie. Wow! Tutaj jest dużo. Czemu? Czemu? Mamy Kacpra, znowu mamy Sigmę. Jakby ktoś nie wiedział, że to jest BMW, tu jest znaczek, nie? To tu też jest napisane. To jest BMW. Lolololowka. Oj, mamy tutaj pięknie lusterko całe. <laughs> Jest graffiti. Subskrybuj Krzycha. Dokładnie, widzu, subskrybuj Krzycha, jak jeszcze tego nie robisz. Tu mamy kolejne do fury. O, tak się nazywa ta nuta, znaczy tak się nazywa nuta, którą zrobiłem kiedyś z ziomeczkiem. Pozdrawiam wszystkich policjantów, którzy będą widzieć mnie, jak będę jechał przez miasto. Proszę, nie aresztujcie mnie. Tutaj ten fragment podoba mi się najbardziej. Tutaj jest artysta, który zrobił graffiti. No tego się nie spodziewałem, że takiego grafa dostaniemy na tym. Ja może całą furę byś tak chciał wymalować. Dobra.
A dostanę od pana ten pisak?
Możesz sobie zachować. O, jest, proszę państwa! Jest! Jest Manchester United! Oj, tutaj też jest ładnie. Tu jest też fajnie, kurczę. Dziękuję wam pięknie!
Na sam koniec trochę zdjęć, podpisów, rozmów, no a efekt dzisiejszych warsztatów ocencie sami.
Dobra.
Dzięki.
Idziemy na szybki obchód po placówce i lecimy.
Parę słów.
Na wstępie odwiedziliśmy lokalny zespół muzyczny, następnie poszliśmy odwiedzić
Salę komputerową, gdzie mamy, no co, komputery, dzieciaki przychodzą. Tutaj jest stały bywacz, więc proszę opowiadaj.
Komputerowiec jesteś?
Tak.
I co potrafisz na kompie zrobić? Wszystko? A gracie w gry, czy się uczycie tylko?
Nie, strzelanki nie można.
A GTA?
Też.
O Tibie mogłem zapytać, ale nie zapytałem. To idziemy dalej.
Tutaj mamy takie zajęcia bardziej indywidualne po prostu.
Okej.
Pracują tu dzieci ze spektrum autyzmu, dysleksją, dysortografią i no tutaj mają swoją terapię.
Idąc dalej, sala, w której powstaje dużo sztuki.
Opowiadajcie, co jest w tej sali.
Co jest?
A to jest sala edukacyjna, obok jest taka sama, tylko że inna.
Edukacja.
Chłopaki, opowiedzcie, co to jest za grupa też. Tak łatwiej będzie trochę, nie?
Młody lider to jest takie coś, że jak się jest grzecznym lub takim, no takim fajnym, to się przychodzi do grupy Młody Lider, a potem do takiej grupy chyba nie pamiętam.
No. Okej.
Lider.
Kandydatka potem jest.
Lider.
Te grupy polegają na tym, że trochę też w naszych wychowankach takich najbardziej zaangażowanych wydobywamy trochę ten potencjał, że tak powiem, liderski właśnie.
Na przykład mamy teraz dwie grupy teatralne, starszą i młodszą, i robimy różne przedstawienia.
No.
Na przykład ostatnio młodsza grupa robiła Piotrusia Pana, starsi robili Encanto. Dawno to na przykład Oskar, tak nasz absolwent, nagrywał Romeo i Julię.
Ja brałem udział kiedyś w jasełkach. Byłem królem, jednym z trzech. Zakończyliśmy wizytę. Tutaj było bardzo miło. Moja fura jest pięknie porysowana różnymi malunkami. I żegnamy się z wami. Żegnamy się i zapraszamy do kolejnego odcineczka. Cześć!
Pa!